Dana jest funkcja kwadratowa y, x kwadrat plus bx. Wyznacz parametr b, tak aby miejscem zerowym była liczba 4. I teraz tak, co to jest to miejsce zerowe? Tak dla przypomnienia sobie zróbmy, tu z boczku. Narysujmy sobie funkcję kwadratową i na tym wykresie zaznaczę tutaj, tu jest miejsce zerowe i tutaj. Tu mam oś x, tu mam oś y i teraz co muszę wykombinować? Jak to jest moje miejsce zerowe, to mój y równa się 0. Dlaczego? Bo czy tutaj na tej, jak punkt leży na tej osi y ma jakąś wartość? No nie bardzo, to. Więc skoro nie ma żadnej wartości, no to y równa się 0. Po prostu. A co mi to wszystko da? No to popatrzcie. Tak. Wiem, że miejscem zerowym jest liczba 4, czyli że tutaj na osi x jest 4, no nie? Czyli, że x równa się 4. Miejsce zerowe. Za niedługo pojawi się filmik w ogóle na moim kanale opowiadający o tym, co to są te miejsca zerowe w każdej funkcji, jak to działa. Także jak już go zrobię, to podlinkuję na pewno. I teraz tak. I mam tą drugą wartość, czyli y równa się 0. I co mi to daje? Że mogę za te wartości tutaj w funkcji podstawić. Już mówię, już robię to, co mówię. Czyli tak, za y daję ten y. Już to zaznaczę. Czyli tu daję za to. No nie? Teraz sobie biorę drugi kolor. Za tego x i za tego x daję to. No to do dzieła. Y to jest 0 równa się 4 do kwadratu plus b razy 4. Liczę tu dalej. Czyli 0 równa się 16 plus 4b. To przerzucam w tą stronę. Czyli mam minus 16 równa się 4b. Żeby wyliczyć b, muszę podzielić obustronnie przez 4. Czyli w tym samym momencie otrzymuję minus 4, bo 16. Dobra, zapiszę to, żebyście później wiedzieli. Więc tak, minus 16 podzielić przez 4 równa się 4b podzielone przez 4. Więc tak, minus 16 podzielone przez 4 jest minus 4 równa się b. Czyli mój parametr b wynosi minus 4.